Wodzu wita w kolejnym demonie gier. Dzisiaj mamy, tak się wydaje, nie lada rarytas, już trochę takie demo zakłamane jak na tą serię, no bo doskonale zdaję sobie sprawę, co to może być za gra, natomiast jestem ciekawy feelingu. Hard West 2. Premiera jest niedługo, bo 4 sierpnia, bardzo niedługo. To demo może wam pomoże w zakupie tej gry, bądź nie w zakupie. Gra jest w języku polskim, w sumie nic dziwnego, to chyba polski wydawca za tym stoi. Dobra, słuchajcie, gramy, zobaczymy, zobaczymy. Jedynka mi się podobała. Pierwsza część mi się podobała. Jak ktoś lubi grę w stylu Jagged Alliance, tylko że dwójka. XCOMy niekoniecznie bym tego porównał. Bardziej Jagged Alliance, to było fajne. To jest w uniwersum Dziwnego Zachodu. Nie Dzikiego Zachodu, tylko Dziwnego Zachodu. Zaraz zobaczymy. Krótkie demo poglądowe. Ja jestem głównie ciekawy z feelingu walki, nie? Jak to tutaj się odbywa i rozwój postaci. Te dwie rzeczy albo zachęcą do tej gry, albo odrzucą, no bo mechanikę znam. No. Nowego nie wymyślą. Było się? A? Dobra, ładuję. Co jest?
Any idiot with a gun can rob a bank. Robbing a train? Now that's a real feat.
O właśnie, o.
So I got this tip from a guy about a train full of federal gold. Runs by night, minimal crew.
Dobra, ale to co? Nie będę wam pokazywał fabuły, co?
Folks call it the ghost train.
Nie będę wam fabuły pokazywał. Chodzi o feeling tutaj. Nie, przejdziemy sobie samą. Dobra. O, identyczna mechanika, ale konna.
I'd rather kill from up close.
Dobra, to jest proste. Punkt akcji ma 3. Mam gdzieś, mam nią iść jeszcze, dobra. Co, wskoczysz na pociąg? Wskoczysz na dach? Tak, wskoczył na dach, zobaczcie. Dobrze. Jakieś super moce już będziemy mieli? Dobra, czyli o, bardzo wygodne. Wszystko tu jest bardzo wygodne. Q, E, S, ten. Prawym coś? Ej, nie, nie chcę prawym. Anuluj to, co zrobiłeś. Nie, dobra, czyli co? Przenieść, tu mamy coś zrobić. Dobra, ale jest ona. Ale przecież tu stoją goście. Przecież on cię kropnie. Przecież za tobą stoją goście.
All right, let's do this by the book.
Twój posy, co? My tracimy przyjemność. Dobra. Przyjemność, przytomność. Czas strzelać. Czyli mam wybrać co? Pełnego strzału 2 wybieram. No i chcę go kropnąć. Właśnie.
Going in, guns blazing.
Nie, no kurczę, jak on gromi to jeszcze przypominać?
Damn, I'm good. Who's next?
A jak zabiję, to wychodzi jakiś kurczę mega...
Easy money.
Dobra, teraz nie.
Shit, hey, Kessler, how about we get The boneyard maneuver a try.
Nie wiem, to kosztuje 2, tak? To o to chodzi. Tak, koszt P, a punktu. No, bez szansa na trafienie. Dobra, to jasne, czyli co, zabiję go, tak?
On it. Is this really a good time to be showing off?
Słuchajcie, na razie jest dobrze. Dobra, mogę przyciśnij prawym, aby oznaczyć bieżącą umiejętność lub kaseta kola. Prawym odznaczam. Dobra, i on idzie tutaj.
Yeah!
Dobra, dlatego ta akcja przeszła, bo ci ich zabili.
Guess I'll play along. Let me see. What do we have here?
Popisowy strzał, to ja chcę popisowy strzał. I odbij od beczki, tak? I aby od niej kulę. Tu. Tak?
Fastest gun in the West.
No dobra. No i bravado mi się odnowiło, tak?
Right between the eyes.
No i mogę jeszcze raz, czyli ile? To ja bym chciał od tej beczki z tyłu tam. Poza polem widzenia, czyli co od tej?
Uh-uh.
Nie mogę. To od czego muszę? Robić kłutuj serwera do strzelać do przeciwnika, czyli po prostu muszę go trafić.
Dibs!
Budowałem. Okay. Dużo punktów jest na razie, słuchajcie. Dobra. Dobra, no wziąłem. Myślałem, że się zacięło.
Let's get 'em.
Dobrze, no to jest jakaś... To jest demko tylko, ale słuchajcie, feeling... No, znaczy gra zaraz wychodzi, więc już musi być skończona tak naprawdę.
Too far.
Nie ma szans, żeby nie była. Karabinier, a to jest przeciwnik, nie? No to wychodzi. Ej. Dwóch karabinierów. Uuu. O, to tu mamy akcję, słuchajcie. Jest. Zabij wszystkich. Dobra. Mamy trzech, czyli cały czas robimy. Czas wydać trochę farta, by popisowy strzał. Gdzie są te farty? Gdzie jest te punkty farta są? Tu jest to na dole chyba, tak? Ale to ja ile wydam? Kliknę to i... Aha, dobra. 100%, tak? Dobra.
Stand back. I'll be fine.
I mogę jeszcze raz, no to jeszcze raz poproszę, bo wszystko odzyskałem. Dobra, na film, dobra, to poproszę cię. Klikając ją bezpośrednio, klikam. Klikam. Prawy muszę kliknąć. Tak? Kliknął? Nie. Chciałem tu kliknąć. Dobra. Na razie to wszystko jest takie jeszcze, słuchajcie. Za dużo, ten samouczek jest taki.
Oh, hell, time to duck.
Tu.
I got this one.
Dobra, ale to niewiele mi zrobiła.
This shotgun kicks like a mule.
Myślę też to.
That's how a real warrior fights.
Kliknij pistolero. Krytyczny cios, czemu krytyczny? To jakiś tu czerwona twarz biegnie.
Set me loose! Let's get rid of these guards!
Nie wiem dlaczego krytyczny. Dobra, czyli co? Jeszcze raz go. Powinien go zabić. I teraz powinien jeszcze tego zabić.
I will. Ah!
I powinien go jeszcze raz trzepnąć. I jeszcze raz mogę?
Keep pulling that trigger, you're gonna break it off.
Nie mogę. Czekajcie, teraz 8 to jest w dół, czyli to bym chciał. Zabiję go.
Yeah.
Mogę tego? Mam tu kogoś jeszcze? Nie, ale jest niby czterech jest. Gdzie jest tych czterech? Mogę iść? Mogę iść nim? Słuchajcie, czekajcie. Tak. O, ten strzał ile mi wykorzystuje? Koszt 3. Ja nic nie zrobię. No dobra, to chociaż się schowam. A głowa w dół. Ten, ale przecież ten jeszcze mogę. Mogę po prostu w niego walnąć? Zero szansy na trafienie. Czemu? Ile strzał mnie kosztuje? 2 będzie kosztował. To ruch ile będzie kosztować? Jedno. Dobra. Nie, jest intuicyjnie, jest dobrze.
Damn, I'm good.
Jest dobrze. Jeszcze tylko kto ma punkty akcji muszę wychwycić. To niby... Którym teraz jestem? Tym jestem. A, on teraz może biec po prostu. To biegnijmy do przodu, nie? Pytanie, czy kogoś z tyłu zostawić, czy ktoś z tyłu jeszcze nadejdzie. Raczej chyba nie, ale co? Ale nie wiemy tego. Bo mogą dużo biegać. Coś jest. Przecież tu jest koleś.
This one's mine.
Więc albo jestem ślepy, albo jeszcze to trzeba dopracować, nie?
I hear my name.
Czekajcie, najpierw weźmy, zabijmy tego. Chodź tu, Mohikianin, ty. Gdzie on jest tutaj? Weź go, żdziel po prostu. Ja zauważyłem gościa w ogóle, nie? A jak zabiję, to mi się wszystko odnawia, słuchajcie. Dobra, to ten musi być blisko tutaj, jakby co. Głowa w dół, to jest chyba szansa, żeby mnie nie trafili. I tam może tylko śród. Może tylko śród, ale to dlatego, że ma taką umiejkę, raczej taką broń. A weźmiemy to, może ich trafić? Może. Potrafię. Nie, nie biegnij tam, co ona zrobiła? Co tu się dzieje? Słuchajcie, coś zrobiłem i nawet nie wiem co.
Ready when you are.
Nie czaję, co się stało. Dobra.
Ale fajnie zrobiona misja. Taka, że się dzieje. A po prawej widzimy, kto jeszcze może walić, nie?
Who's called?
Bo umiejętności strzału nie wybrałem. Dlatego ona mi zrobiła taką dziwną rzecz. On ginie, tak? Dobrze widzę.
Get him! Ain't nothing can stop me.
I on też ginie, dobrze widzę.
That is how you do it.
Wszystko. Gdzie mam ich zabrać? Czym? Gdzie mam ich zabrać? To biegnij tu. I kolejna tura. I teraz wszyscy tam. Ty już stój, przesuń się tu. To jak w XCOMie ustawianie teraz, nie? Jest jakieś zakończenie ruchu takie?
One and only.
Żeby... Tu? Zeskakuj z konika. Konik niech sobie biegnie. Nie męcz konika, bardzo dobrze. Jest, żeby on zakończył, to co, to ty muszę? Wtedy zakończy mi, żeby on nie przełączało mi na niego cały czas, nie? Chyba ty muszę. Ale coś tu jest, jakiś znacznik. No to na razie mnie nie interesuje. Zostaw konika. Konik niech odpocznie. Coś się dzieje. Wjechaliśmy do kopalni od razu teraz. Ciekawe, czy
There were no tunnels here on the map.
Someone get away! I can't see anything.
jakbym poszedł na odpoczynek poza grą na 6 godzin,
No, wait. Can you hear that?
What the hell is happening?
zostawiając misję.
What is this?
Stay calm.
Właśnie, to jest dziwny zachód, nie?
Hell are we? I said stay calm, God damn it.
Dziwny zachód. Demony, nie? Mamy teraz jakąś krótką misję z demonami. Nie, no wygląda to dobrze, słuchajcie. Jest dobrze.
Yeah?
Chodźcie do lokomotywy. Rozumiem, że mam ich zabić. To się nazywa dziadostwo? Diabelstwo. A tu obracamy. Którym ja teraz jestem? Jestem nią. Czekajcie, żebym nim nie podbiegł i nie skosił tutaj, nie? Zaraz. Czekajcie, a jak nim mogę ich zdzielić nim? Mogę, ich lej.
Let's do this.
Dobra. Weź, idź tu.
Smart!
Użyj teraz tego. Tu jest koleś jeszcze, nie zauważyłem. Znowu byłaby wtopa, bo ten nie musiał tyle biec. Czekajcie. Trochę mi się niewygodnie steruje na razie. Zero szans na trafienie. Weź, biegnij tu.
All right, all right.
Zmień broń, tu jest ile punktów akcji? To 2 punkty akcji, więc to ten powinien go ukatrupić.
Getting the upper hand.
Znaczy, mogę, ile mam? 3. Poczekajcie, to zmienię sobie. Czy on widzi kogoś? Zero szans na trafienie. Co on ma tu za umiejętność? Umiejętność przeciw. To jest... To spróbujemy zrobić. Dobra, 100%, że trafi, ale zużyje energii. A dobra, teraz widzę.
Showtime.
Głowa w dół. Kogo mam jeszcze? Jeszcze mam dwóch. Mam tego. On ma też popisowy strzał. To zrób mi popisowy strzał, poproszę. Jeszcze nie ma.
Fastest gun in the West.
Dobra, jeszcze raz tu popisowy strzał poproszę.
On it.
Dobra, to biegnij teraz, tak? Ignoruj to i biegnij po prostu tu. Dwaj. Są jakieś jeszcze? Nie, słuchajcie, nie ma nic. Ale ja tam nie wejdę tak na chama. Bo nie wiadomo, co się stanie. Klawiatura teraz, tak? Teraz już mogę.
Sure.
Ah, my guests. Finally here.
No dobra, to może powinienem nie wchodzić jednym. To nie było to za mądre. Wszyscy mają umiejętność, wszyscy. Dobra, próbujemy. Mam coś, żeby... Nie no, 100% trafienia. I tam żółte też jest jakieś.
Oh, you got me.
Czemu ja go zabiłem?
<laughs>
To na pewno nie zabiłem.
You didn't think it would be that easy, did you?
Są przeciwnicy?
Guess which one of us is real, or I'll make you people squeal.
Znajdź prawdziwego mamona. Ciekawe. Słuchajcie, no to ja muszę uciec chyba, co? Słuchajcie, no słuchajcie. A zwykły strzał po prostu?
Stand back.
Myślałem, że coś za prosto było, nie? Tu mogę przebiec? To biegnij tu. Jest tu tak bezpośrednio na... Ten Mohikanin, on ma tylko to chyba, tak? Ma tylko rozpruwacz czaszek, to on musi.
Power.
Okay.
Not your day.
Musi.
Right.
Bo jak musi, to musi.
Set me loose.
Try another one.
Co, ja nim dojdę do końca? To jest po prostu ten, nie, to jest po prostu ten. Dobra, to o to chodzi.
Looking for trouble?
To jest po prostu ten koleś. Ile mi tu zajmie? 2. Ile strzał? 2. A gdzie jest jeden wtedy? Czy żebym mógł? Będzie jeden. Tu są dwa też? I ty masz jeden. To biegnij tu.
Easy. Nope. No way.
Raczej ta musi biec po prostu. Zasuwaj tu.
Sure.
Zasuwaj. Co jest grane? Czemu ja jeszcze nie mogę? Ej, ej. To podbiegłem bliżej. Schowaj, skitraj się tu. Już widzę tego prawidłowego gościa. Dobra, ten za 3 chyba musi biec, bo on co? On coś zrobi? Sowy strzał. Dobra, ale on nic nie zrobi, nie? Biegnij po prostu.
Here I go.
Za daleko nie biegnie. Pytanie, czy oni wszyscy będą teraz mieli, słuchajcie, ruch. Nie mogę, nie? Kitrać się gdzieś jeszcze mogę tutaj? Jakieś kitranko? To stój tu. W dół. Pytanie, wszyscy będą? Mamoni? Co tu się dzieje?
Let me punch your tickets.
Czemu, skąd on się tu pojawił? Wszyscy będą, słuchajcie. Czyli jakbym tym moim czerwoną twarzem tu pobiegł, wszystkich zabił, to byłoby super. Tak, oni wszyscy mają ruch.
Not this time.
Spróbujmy zabić głównego. Daleko biegają, nie? Dobra, poczekajcie, V. Ten za 3 powinien go zabić.
Eyes on the prize.
Czy mogę kogoś jeszcze? To jest tutaj ten koleś, to jest ten mamon diabelstwa. Mogę trafić diabelstwo? Mogę. Czy że mogę, ale gdyby nie to, że... To nie mogę. Kim teraz jestem? Teraz chciałbym tym być. Słuchajcie, tym bym zrobił tak.
Done and done. Ah! Wrong again.
To o czym mówiłem, nie?
This one was fake.
Wrong again.
To, o czym mówiłem, bym zrobił. Czyli wyczyściłem sobie wszystkich. Teraz tak, chciałbym tylko strzelić tutaj tego.
Steady.
Co tego? To jest ten. A, mogłem broń zmienić.
Pitiful.
Dwie punkty w dół. Powinien być ostatnim gościem. Ma tylko rewolwer niestety. A może go.
Dibs!
Nie, nie zabiję go. Potrzebowałby jeszcze jednej tury. A to jest coś czerwonego. Ej, to jest jeszcze diabelstwo. Przywołuję ich cały czas. Widzicie? Muszę go jak najszybciej zabić.
Come closer. I don't bite.
Tym Indianinem teraz podbiegnę. Coś zrobił, nie wiem co. To chyba spudłował, co? Teraz ja.
I hear my name.
Dobra, samouczek to ma być raczej prosty. Chodź ty, gościu.
Ready, like always.
Dziubaj tego. Możesz jeszcze dziubnąć? Dziubaj tego.
Ready to roll.
Przede wszystkim, bo on jest jak... Biegnij. 100% dobrze. Ten ma dobrą broń.
Showtime.
Powinien lać głównego, nie? Bo ten będzie mi przywoływał.
Roll the dice, gentlemen.
To może się teraz uda, bo został mi jeden gościu, a tym się uda strzelić.
Whoa, hold your horses.
Ile tu dwa, ten ma 3, czyli jakby musiałby za jeden przejść. Chciałbyś przejść za jeden.
All right, all right.
Czekaj. Chciałbyś przejść za jeden, teraz wybrać to i teraz zrobić mądry strzał. Teraz trafić w to i trafić w to.
I feel no pain.
Nie zabił go jeszcze.
I am pain.
Dobra, ty jesteś Pain? Ja też jestem Pain. Ale może mniejszy niż ty. Znowu ktoś wejdzie? Znowu.
I'm coming for you.
Ten Mohikanin go zabije.
On it.
Najpierw zabiję tego, bo tu exp wpada za to.
You got it.
Do that again!
Jeśli żartuję.
I dare you! And I'll spill your guts to show you all the colors of the wind!
Bravado. Na razie poczekaj, bo ten ma zrobić finishera. To będzie poniżenie.
I will.
Jak gościa z bronią palną zabije toporkiem.
Koniec samouczka, czyżby?
My, my, such bravado.
What the hell?
Oh, don't be so surprised, Mr. Carter. I am a devil after all.
W jedynce też było coś z diabłem.
Who do you think you are?
Powiedział się przecież.
The name's Mammon. Thanks for asking. I rarely have guests here. There's just no one fresh to play with.
You like games, Mammon? Then how about a hand of poker?
Dobra. Fabularnie nie będę wam pokazywał.
Remember, Mr. Carter, one deal.
Okej, słuchajcie, jest dobrze. Jak ktoś lubi tego typu strzelanki turowe, gdzie wchodzą osłony i tak dalej. Potem na pewno będą takie jakby jakieś poza ziemskie umiejętności. To nazwijmy, więc to na pewno dobrze i będzie rarytas. Zobaczymy, co mi się załaduje. Temat, czy to, że zabije i odzyskuje punkty akcji, no, teraz wydaje się OP, no ale zobaczymy. Jak to będzie finalnie. To jest koniec dema już, czy jeszcze coś w tym demie?
Wake the hell up, Jen. Come on.
Dobra, czy nie ma filmików, czyli jest...
I got us out. That's what happened. Now get up.
Dobra, idziemy.
Let's look for shelter.
All right, let's look over there.
Dobra, wygląda to dobrze. A dobra, ale już nie będę wam więcej pokazywał, ale to już widzę, że to będzie dobre, słuchajcie.
Ooh, my lashes are freezing over.
To jest dobre demo. Dobre demo i gra pewnie też będzie dobra. To będzie...
We can't stay out here.
Zobaczcie.
We'll freeze.
Kto to wpada? Tu mamy dwóch gości. On idzie za nami, tak?
Oh, this wind will be our death.
Tak, idzie za nami, słuchajcie. Nie no, jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze. Na pewno pełna wersja będzie tego warta, więc ja polecam na chwilę obecną. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania, oceniania. Na razie.